Dzień dobry Państwu. Spotykamy się na kolejnej edycji uroczystego wręczenia stypendium Starosty Świdwińskiego. Stypendium to swój początek ma w dwa tysiące piątym roku, a zatem już dziewiętnaście lat. Ta edycja to jest wręczenie stypendium, które ma wymiar finansowy za wasze wyniki w nauce. Serdecznie e, witam panów dyrektorów Zespołu Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Zawodowego w Świdwinie, pana Daniela Nowaka, pana dyrektora Krzysztofa Mrowińskiego, dyrektora Zespołu Szkół imienia Władysława Broniewskiego w Świdwinie, pana dyrektora Damiana Mroza, dyrektora Zespołu Szkół w Połczynie Zdroju. Witam bardzo serdecznie Was, stypendystów, a i w sposób szczególny witam również współgospodarzy tej dzisiejszej uroczystości, pana przewodniczącego Rady Powiatu Jerzego Anielskiego. Witam byłego dyrektora Zespołu Szkół imienia Władysława Broniewskiego w Świdwinie, pana dyrektora Edwarda Wójcika, dzisiaj radnego Rady Powiatu, który w Radzie Powiatu, w lokalnym samorządzie zajmuje się sprawami również oświaty. I gorąco witam pana Mirosława Majkę, starostę świdwińskiego, którego właśnie dzisiaj stypendium będziecie odbierać. Zaproponowaliśmy z panem starostą temat, który wraca do, który jest nawiązaniem do takiej niezwykle ważnej sprawy, jaką jest nasze życie, a życie to odżywianie, a odżywianie się to wiedza. Jest to publikacja powszechnie dostępna na YouTubie. I kontynuując, zaczniemy od wręczania stypendiów dla uczniów ze Zdroju, z Połczyna Zdroju. Hubert Jacewicz, Jan Szczepański, Zuzanna Szewczak, Jagoda Tokarska, Filip Kaczmarski, Julia Jurkowska i Igor Aniołkowski.
Poproszę o wręczenie dyplomów dla Angeliki Arendacz, Wiktorii Pochelskiej, Niny Kucper, Julian Kwiatkowski, Alicja Olejnicka, Amelia Orłowska i Natalia Szczesna. Stypendium otrzymuje również Weronika Wilk, Jakub Wojtukiewicz, Wiktor Zieliński i Szymon Kulesza. I tak, e, uczennica Technikum Ekonomicznego, najwyższy wynik w Zespole Szkół Rolniczych, Katarzyna Kiejno. Bardzo prosimy o wystąpienie. Adriana Knut, Wiktoria Tymińska, Zuzanna Skamira, Przemysław Afelt, Mateusz Wiśniewski, Amanda Dzik i Jakub Matrowski. Kinga Grosicka, średnia ocen również powyżej pięć, Patrycja Makarewicz, Piotr Parzyszek, Milena Elżbieta Bącal, Bartosz Gryglicki, Piotr Buczkowski, Oliwia Dąbek i Fryderyk Gaweł. Iwo Kuźma, Zuzanna Lomnic, to Technikum Ekonomiczne, Oliwia Orlińska, Piotr Piliński, Agnieszka Potyralska, Jan Trąbiński i Karolina Macioszek.
I Liceum Ogólnokształcące w Świdwinie największa liczba nominowanych i wyróżnionych stypendiów, ponad siedemdziesiąt pięć stypendiów przyznanych, w tym na koniec tego półrocza. A wśród na os-, uczniów, którzy uzyskali najwyższe wyniki, to są licealiści, z których najwyższy wynik, właśnie mierzony tą średnią ocen, ale wiemy, że ta średnia wyraża wiedzę ze wszystkich przedmiotów, jest Dominika Bartosik, Julia Szczepańska, Michalina Pat- Kapciak, przepraszam, Zofia Lemieszek, Nadia Michałek, Hanna Chojnacka, Aleksandra Zakowiecka, Lena Muszyńska, Zofia Bornus i Zuzanna Głażewska. I kontynuujemy wyróżnianie stypendium licealistów ze Świdwina. Nikola Połczyńska, Zuzanna Dejewska, Gabriela Gapszewicz, Martyna Gapszewicz, Maja Szczepańska, Natasza Brycka, Paulina Wiktorowicz, Julia Grzywińska, Hanna Kopacz, Zofia Lindobeja. Szymon Kapela, Nikola Sobczuk, Aleksander Korszyłowski, Dorian Bera-, Bernat, przepraszam, Róża Kozera, Bartosz Piotr Wojtuniak, Gabriela Kurlapska, Wiktoria Nowak, Zuzanna Santkiewicz, Natalia Tworek, Amelia Kowalewska.
Paula Mączewska, przepraszam, Zuzanna Bednarska, Olga Korytowska, Patryk Stasiak, Maja Basiejko, Amelia Jędrzejszyn, Zuzanna Krawczyk. Wojciech Kudelski, Amelia Romanowska, Izabela Mastalarek, Aleks Romanowski, Szymon Tomasz Kosobucki, Michał Rynkiewicz, Maja Zagórska, Miłka Domagała, Kinga Jackiewicz. W tym roku akurat tak jest, że zresztą od wielu lat, jeżeli chodzi o liczebność szkoły, to na, najbardziej liczebną szkołą ponadpodstawową w powiatu świdwińskiego jest Zespół Szkół Rolniczych, ale w tej edycji najwięcej wyróżnionych stypendiami jest w liceum w Świdwinie, z czego się cieszymy. Aleksandra Kolanowska, Antonina Lindobeja, Hanna Zbitka, Aleksandra Baranowska, Julia Bartosiewicz-Dzik, Natalia Białucha, Katarzyna Bosek, Karol Bredla, Weronika Filipiak. Patrycja Kasprzak, Wiktoria Klucewicz, Klara Kurowska, Patrycja Kutkowska, Wiktoria Kwaśniewska, Dominika Maksiak, Martyna Ogrodnik, Jakub Ogrodowski.
To jeszcze Ewa Sobieraj i Maja Symion. I Maja Symion. Małgorzata Tyrka, Aleksandra Zachoszcz, Julia Wychowałek, Oliwia Troska, Michalina Deutsch, Katarzyna Sokołowska oraz Wiktoria Żdżańska. Ja bardzo proszę o to, żeby głos zabrał dawca w wyniku budżetu Rady Powiatu, Samorządu Powiatu Świdwińskiego i uchwalonego również przez Zarząd Powiatu tych stypendiów, pan starosta Mirosław Majka.
Największy beneficjent dzisiejszy, w zasadzie uczniowie zespołu szkół w Świdwinie. Pan dyrektor Mrowiński powiedział, że przecież starosta mówił, że ma pieniądze. Panie dyrektorze, jest to czas przeszły. <laughs> Będziemy się starać. Dobrze, dobrze wymyślone było z panią skarbnik, że jest wzięta. Zarząd będzie oczywiście, znajdzie te pieniądze, pokaże pani skarbnik. Pani skarbnik będzie czyniła cuda, żeby, żeby znaleźć pieniądze, te więcej pieniędzy, bo to na, na pewno się zdarzy, a, a jeżeli będzie stać, to też, żeby pokryć troszkę tą inflację, czyli może i nawet trochę podnieść to stypendium, bo ono, no nie wiem ile, że dwa lata temu, trzy lata temu było do tej kwoty przyznane. Życzę wam samych sukcesów, dużo radości. Nie przejmujcie się tym, Roman, ja nie odbieram ci kompetencji absolutnie tym, że wam powiedział, że te, te, te pieniądze, które w jakiejś tam kwocie dostaniecie, przeznaczyć na sprawy szkolne, to są wasze pieniądze. Możecie na cukierki, których dzisiaj będzie brakowało, na przykład po wyjściu z tej sali, je przeznaczać i, i będziemy się równie bardzo cieszyć.
Poproszę również o zabranie głosu pana przewodniczącego Jerzego Anielskiego. Bardzo prosimy.
Mm.
Dziękuję bardzo za umożliwienie mi zabrania głosu w tym czasie. Chciałbym serdecznie pogratulować wszystkim nagrodzonym uczniom, ich nauczycielom, dyrektorom, wychowawcom. Życzyć wam kolejnych stypendiów za pół roku, jak pan starosta powiedział. Może nawet zwiększą się te stypendia troszeczkę. Także wszystkiego najlepszego, a na nadchodzące święta, które są już tuż za pasem, życzę wam wszystkim, waszym rodzinom wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych i spokojnych przede wszystkim świąt. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
I poproszę również o zabranie głosu pana Edwarda Wójcika, który również właśnie, tak jak powiedziałem, w naszym lokalnym samorządzie zajmuje się sprawami edukacji.
Przepraszam za nadużycie waszej cierpliwości. Nie potrzeba nas trzech. Jeden powiedział wszystko to, co można powiedzieć w związku z tą sytuacją. Ja się oczywiście przyłączam do wszystkich tych życzeń, które padły z ust moich przedmówców. I chcę powiedzieć, że satysfakcja jest ogromna wtedy, kiedy tak liczne grupy młodzieży, przecież coraz mniej licznej populacji szkół średnich w powiecie, jest, odsetek jest bardzo wysoki. Przyłączam się do życzeń, szczególnie gratuluję wszystkim tym, albo wszystkim gratuluję w sposób szczególny, ale chcę zauważyć, że ci, którzy są na ostatnim etapie kształcenia w szkołach ponadpodstawowych i za chwilę, za pół roku będą wychodzić z tej szkoły i szukać sobie miejsca na wyższych szczeblach pobierania nauki, zdobywania nowych kwalifikacji, zrobili to w taki sposób, jak sobie wymarzyli, poszli na uczelnię, zdobyli zawody, które sobie kiedyś tam wymyślili i będą się później w dorosłym, w dorosłym świecie urządzać. Wszystkim gratuluję jeszcze raz i powtarzam słowa, które padły, że będzie miło się z Państwem spotkać, niektórym w związku um, z następną edycją tego, tego, um, tego wyróżnienia. Jednocześnie jak tutaj siedziałem, to dwie refleksje takie wysnuły mi się. Po pierwsze, Krzysztof, poszedłeś w jakość, co ci powiedziałem, tak, do ucha, że zespół szkół poszedł w jakość. A druga refleksja taka, ciekawe, co to będzie za jakiś czas, kiedy wejdzie w życie na dobre rozporządzenie nowej minister edukacji, która nie będzie zadawać do domu, na podstawie której nie, będzie, nie będą zadania domowe w domu odrabiane, nie będzie konieczności, czy w związku z tym ta grupa też będzie taka, i nie mam tu żadnych wątpliwości, na pewno tak, bo jesteście przykładem tej grupy młodzieży, która bez względu na to wszystko, co w tej szkole się dzieje, jak ona jest organizowana, a w naszym powiecie mamy takie wrażenie, wszystkie szkoły ponadgimnazjalne, gimnazjalne, ponadgimnazj- ponadpodstawowe funkcjonują doskonale, można zdobyć wiedzę bez względu na to, kto, jak, gdzie się uczy. Wszystkiego dobrego.
Ja również gratuluję osiągniętych wyników. Życzę dalszego naukowego i osobistego rozwoju i do zobaczenia na następnej edycji, a dzisiejsza dobiegła końca. Dziękuję.